Prowadzisz fanpage? Używasz do postowania narzędzia Meta Business Suite? Oglądaj dalej, a ja pokażę Ci ciekawe narzędzie, które może pomóc w budowaniu Twoich zasięgów. Żeby wszystko łatwiej zobrazować, zabieram Ciebie teraz do ekranu monitora i pokażę krok po kroku, o co chodzi w tym narzędziu i jak można je wykorzystać na swoją korzyść. Tak jak widzisz w narzędziu Meta Business Suite, w tej chwili jestem już przy opcji tak jak normalnie chciałbym utworzyć post na fanpage'u. I oczywiście tutaj mogę sobie wpisywać jakiś tekst i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jak zjedziesz poniżej, to zobaczysz taką opcję test A i B. O co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że tak jak jest dokładnie napisane, testuj przez trzydzieści minut nawet cztery wersje tego posta, aby automatycznie opublikować wersję, która pozwala uzyskać najwięcej reakcji na Twoją stronę. I teraz uwaga, klikamy utwórz test A i B, otwiera się nowe okno. Jeszcze raz możemy sobie tutaj zobaczyć, jak to dokładnie działa. Jest to dokładnie tak samo opisane, jak przed chwilką Wam powiedziałem. I tutaj tworzymy wersję pierwszą naszego postu. Wersja pierwsza. Możemy dodać sobie jakieś zdjęcie, opcjonalnie również link. I tutaj tworzymy wersja druga naszego postu. Oczywiście ona to jest tylko przykład, tu będzie jakaś inna wersja tego samego postu na ten sam temat. Również możemy dodać zdjęcie i link. Bądź na przykład nie dodawać tego linku. Jeżeli to nam nie wystarcza, mamy opcję, możemy kliknąć na dole, dodaj nową wersję, wersja trzecia i możemy jeszcze dodać czwartą wersję, wersję czwartą. I oczywiście każda z tych wersji będzie się jakoś pojedynczo różnić. I jeszcze raz tutaj kliknę na wytłumaczenie i przeczytam Wam to słowo w słowo. Tworzenie różnych wersji tego samego posta. Tutaj możesz dodać tekst, zdjęcie lub linki, które chcesz porównać. I każda wersja będzie wyświetlana innej grupie obserwujących przez trzydzieści minut w celu wyłonienia najlepszych materiałów. No i w tym momencie, kiedy już tutaj Facebook sobie zadziała i będzie najlepszy materiał wybrany, on pozostanie na naszym fanpage'u. Co w momencie, kiedy mamy tutaj jakieś już posty przykładowe przygotowane? Oczywiście możemy usunąć dany tekst, na przykład wersja D nam się nie podoba, sobie ją usuwamy, zostawiamy tylko trzy wersje, zawsze możemy dodać nową. Przechodzimy dalej.
I w tym momencie, zanim jeszcze opublikujemy, to tutaj na środkowym menu widzimy, że mamy wersję A, B i C. Oczywiście nadal możemy to edytować. Tutaj widnieje z prawej strony w oknie centralnej części, jak wygląda nasz post w wersji A. Możemy zmienić na wersję B i wersję C. I zobaczcie, co jest ciekawe, powyżej tutaj widzimy, jak to się wyświetla na komputerach. Możemy zmienić na wyświetlanie, jak to się wyświetla na urządzeniach mobilnych. Czyli zobaczcie, ile tutaj mamy możliwości. Oprócz tego, oczywiście możemy tutaj na dole na pasku kliknąć optymalne terminy i Facebook zaproponuje optymalne terminy do publikacji tego posta. Zaraz do tego wrócimy. Możemy opublikować natychmiast bądź zaplanować, czyli tutaj klikamy prawą dolną strzałkę i zaplanuj. I tak jak tutaj widzimy, planujemy tak jak normalnie planowaliśmy i tu jest ważna informacja się pojawia, że zaplanowanie tekstu spowoduje wyłączenie funkcji edycji i ponownego planowania tych postów. Po zakończeniu testu będzie można edytować post uzyska-, uzyskujący najlepsze wyniki. Czyli to taka informacja dla Was. No czyli tak widzicie, jest tutaj sporo opcji, warto to przetestować, warto z tego skorzystać. Jeszcze raz podsumowując, tak jak widzicie, jest to naprawdę bardzo rozbudowane narzędzie, jest tam wiele opcji, wiele funkcji, no i uważam, że jest to bardzo ciekawa rzecz, którą można spróbować testować u siebie, bo wiadomo, że są różne grupy odbiorców, one różnie reagują i mamy w tak jakby w jednym poście możemy zawrzeć nawet cztery wersje i w tym momencie ta najbardziej optymalna, która pozwoli jak najwięcej odsłon uzyskać tego postu, pozostanie na naszym fanpage'u. Tak to mniej więcej wygląda. No, ja zapraszam, zachęcam do testowania. Na pewno tą opcję teraz już od przyszłego tygodnia zastosujemy również u nas na Ogarnięci Online, a za jakiś czas bardzo chętnie podzielimy się z Wami, jak to wszystko się odbyło, jak te testy wypadły. Także testujcie, dawajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam poszło. No i zobaczymy, jak ten nowy kombajn Facebooka, a właściwie Mety, działa na naszych fanpage'ach.